Oni fantastycznie się zaprezentowali w tym filmie.
Fantastycznie się zaprezentowali, proszę Państwa, chcę Wam powiedzieć, jeżeli kiedyś wrócicie do tego filmu, bardzo proszę, zwróćcie uwagę, tam się wiele rzeczy dzieje, tam jest rozwalona cała wioska, a to był okres, kiedy w Jugosławii po prostu pewne stare wioski były burzone, żeby stworzyć kurorty wypoczynkowe. I wtedy Amerykanie przyjeżdżali, kupowali taką wioskę, kupowali domy, no i tam się odbywały różne ciekawe rzeczy, więc tutaj możemy wam podpowiedzieć, że między innymi w filmie Złoto dla zuchwałych była taka wioska zburzona. No i oczywiście, jeżeli chodzi o most na Renie, to też miasto zostało przez Amerykanów kupione. Proszę Państwa, czołg, który widzimy, T34. T34, jeżeli by ktoś tutaj powiedział, że jest to legenda drugiej wojny światowej, to można powiedzieć, że poniekąd ma rację. Ale to nie jest tak do końca, ponieważ <clears throat> pamiętajmy o